Witajcie, witajcie. Pogoda ładna. Trochę słoneczka wyszło. Śnieg ładnie topnieje. To mówię, biorę się za robotę i zaczynam ciąć już tutaj wszystkie te ozdobne drzewka, krzewy, krzaczki, bylinki. To wszystko, no może nie po kolei, ale to co największe w pierwszej kolejności. Tam ci najwięcej cięcia, a bylinki będą na sam koniec, bo trzeba będzie zebrać te kretowiska wszystkie, co tutaj są, dosypać świeżej kory, coś tam poprzesadzać i wtedy już robić z efektem. A teraz biorę się za wierzbę. Tak wygląda. Zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądała po cięciu. No prawie nic nie będzie z niej, ale i tak odbije. Wierzbę można nawet 3-4 razy w roku ciąć. Takie ma silne przyrosty. I zobaczcie na przykład na to. <clears throat> Tutaj ta wierzba pęka. Tu też próchno, jakieś grzyby zaczęły rosnąć. Więc no uciąłbym niby tylko tą można by zostawić, ale z racji tutaj tego wytnę ją całą. Ale się nie przejmuję, bo i tak to ładnie odbije. Wierzba już stara, a te wierzby tak naprawdę najładniej się trzymają do 20 lat. A ona już tu będzie miała dobre 10, może i więcej. No i wszystko tak na raty tnę, jak chwilę czasu znajdę. Tutaj Wam pokażę efekty ćmy bukszpanowej z zeszłego roku jeszcze. Bo mam nadzieję, że nie z tego. Gdzieś tam będzie pewnie trzeba opryskać. No i przede wszystkim przyciąć. No ale zobaczcie tutaj. Tnę wszystko na łyso. Lubię ostre cięcia. No i chociażby hibiskus obcięty. No dobre 70 cm. Sosenka na zero. Mało co z niej zostało. A ona jest taka fajna, bo ma tutaj poskręcane te igły. No ale jak jest za gęsta, to też tak średnio mi się podoba. No a może w przyszłości uda się jakiegoś bonsaja z tego wyprowadzić. Tym bardziej, że tu sosna wolno rosnąca, więc może akurat coś. Jałowca delikatnie tylko końcówki przycinam. On super się płoży. Jeśli chodzi o róże, jedna, druga, to one jeszcze zostają. Ich nie ruszam. Hibiskusa chyba też nie ruszę. No i najgorsze... Aha, no i przyciąłem jeszcze lawendki. O, lawendka też ładnie. No i najgorszą rzeczą, jaką teraz robię, wytnę jeszcze tą trawę. Ale lubię efekt już takiego posprzątania i przestrzeni. Zresztą zobaczcie tutaj, Wierzbę jak przyciąłem jedną, to już zacząłem już drugą. Hibiskusa przyciąłem też dobry metr. One ładnie rosną, więc tam no, każdego roku kolejne przyrosty o metr do góry, więc nie żałuję, tylko tnę. Może w przyszłym roku nie przytnę i puścimy go jeszcze bardziej w górę. Jeszcze judaszowca bym chciał stąd przekopać, bo mu za ciasno. No, muszę trochę się odgracić, bo się ciasno porobiło, jak nie wiem. I to już też ostatni moment na przesadzania. A teraz biorę się za tą trawę. Ją wytnę i zobaczycie dopiero, jak fajnie się zrobi przestrzeń. No i oczywiście wszystko idzie do rębaka. Wszystkie patyczki, gałązki od lawendy, od wszystkiego. No i później w większości idzie wszystko do kur. Też Wam pokażę, jak to wygląda. No, powiem Wam, co roku tej zrębki było, ludzie nawet za darmo oddawali. A w tym roku szukam po ogłoszeniach. To wszystko albo workowane jako właśnie podsypanie w ogrodzie, albo na opał. I chyba nawet drożej zrębka wychodzi od kory. Dlatego no, też chcę wykorzystać jak najwięcej ze swojego ogrodu. Nic się nie marnuje. Wszystko ma drugie życie. I wiadomo, trochę obniża się koszty. Tym bardziej, że tej zrębki czy kory u mnie naprawdę dużo potrzeba. W zeszłym roku 150 worków chyba weszło kory. I tak to nie było na cały ogród, tylko na znaczną część. Teraz się powiększyło, więc jakbym chciał dosypywać, no to kolejny rok dużo, dużo materiału by poszło. Pewnie około 300 worków w tym roku bym potrzebował. Coś tam będę na pewno kupował. Zobaczymy, jak tam się poukłada. Ale ogólnie jestem za tym, żeby na pewno też zadarniać. Wtedy tej kory nie potrzeba. A zobaczcie, chociażby tutaj zadarniłem floksem. Co prawda teraz krety podkopały pod nim, ale w lecie efekt jest super. Zielono. Tu jeszcze granit odcinający, którego teraz nie widać. Kurczę, w tym roku będzie ogrom pracy. Tutaj patrzę, że Jakieś odchody zwierząt, znaczy ptaków pewnie. Pewnie tutaj wyjadały wszystko. Trochę tych nasion pozostawało. No i tak pomału, pomału już się robi. Właściwie to już coraz szybciej trzeba działać, bo tej roboty nagle się okazuje jest coraz więcej, a robi się coraz cieplej i wszystko odpuszcza. Trzeba już siać, sadzić, przesadzać, więc naprawdę wygląda, że marzec, kwiecień, pewnie maj będą bardzo pracowite. No ale już w lipcu powinno trochę być luźniej. Lubię ten efekt pustej działki. Tak samo jak lubię <laughs> efekt buszu na działce. Jednak człowiek to takie jest skrajne stworzenie. Nie lubię tego efektu właśnie, co jest po środku, tak jak teraz. Tu jakieś suche trawy, tu jeszcze coś do przycięcia. No, to jest najgorsze dla mnie. Albo wszystko poprzycinane, wielka działka. Znaczy, no, wielkiej się nie da, nie wiadomo jak wielkiej się nie da zrobić. No ale już chociażby bez tej trawy, zobaczcie, jak się powiększyło. No albo tak, żeby właśnie nie było przejścia. Wchodzisz i zarośnięte, wszystko kwitnie. Róża, hibiskus, lilie, liliowce. No to lubię. <clears throat> No a jeszcze a propos tej trawy. Jeśli oglądacie filmik i sobie myślicie, o, Mati wyciął już trawę, biorę się też tnę, to naprawdę, naprawdę wstrzymajcie się jeszcze. I pomimo tego, że tu nawet widać, że jest już dużo zielonego, to jeszcze nie jest czas na cięcie trawy. Jeśli teraz wytniecie, przyjdą jeszcze przymrozki czy mrozy, trawa może całkowicie wymarznąć, może nie odbić, może być bardzo słaba. Mi na tej trawie tutaj aż tak nie zależy, tym bardziej, że jest zaraz przy samej ścianie. Jest ogromna, zasłania przejście, więc no i tak bym na pewno ją rozsadzał, jeśli by tak okazale rosła jak w zeszłym roku. Dlatego gdzieś tam mówię, nie szkoda mi, trochę najwyżej działka się powiększy, jeśli by całkowicie wymarzła. A wy, jeśli macie trawy, to jeszcze się wstrzymajcie. Przyjdzie czas też na cięcie traw. Tutaj fajny efekt.
No, puściutko się robi. Jeszcze co by tu... Jeszcze róża bardzo blokuje. Róży jeszcze sporo. I teraz róża będzie blokowała cały efekt. No ale na pewno jeszcze coś trzeba będzie przesadzić, bo jednak stwierdzam, że za gęsto. No i o, tutaj trawa dla farmera. Też trzeba będzie połowę wykopać. Zobaczcie, jaka wysoka. Garaż ma chyba 2 metry. Ona jeszcze ponad garaż. Więc no ponad 3 metry ma. Może tak tego nie widać w drugą stronę. Ona naprawdę fajnie tu rośnie. No i ja dlatego też lubię trawy, bo tworzą naturalne żywopłoty. Się zastanawiam, czy tam jeszcze by nie utkać w rogu. O, tu jeszcze jabłonki przycinałem, żeby trochę od sąsiadów się odgrodzić. Chociaż perukowiec jak liści dostanie, to też ładnego efektu da.